Dzień dobry Państwu, witam wszystkich. To już trzeci odcinek mojego cyklu. Tym razem witam Was serdecznie z Centrum Paderewskiego w Kąśnej Dolnej, jednostki kultury powiatu tarnowskiego. Tym razem prześledzimy wybrane elementy mojej samorządowej działalności z miesiąca sierpnia, a zaczynamy od moich ulubionych konkretów, czyli dwóch odcinków dróg powiatowych w gminie Tarnów, o których mówiłem w odcinku pierwszym. W odcinku pierwszym wspominałem o planowanej gruntownej modernizacji dwóch odcinków dróg powiatowych w gminie Tarnów. Pierwszy z nich to Radlna i odcinek drogi 1401K od wjazdu na stadion KS Radlna, mijając przedszkole, na moście kończąc. Drugi odcinek, który zakończyliśmy remontować, to moja macierzysta zachodnia część gminy Tarnów, czyli Zgłobice i tamtejsza ulica Zgłobicka. Wyremontowaliśmy tam za pieniądze powiatu tarnowskiego odcinek drogi 1350K. Realizacje te to wydatna poprawa bezpieczeństwa dla pieszych i kierowców korzystających z tych dróg. W przyszłym roku będę celował z remontami w Zbylitowską Górę i tamtejszą ulicę Zbylitowskich. Sierpień to miesiąc dożynkowy, nie inaczej w tym roku nie mogło mnie zabraknąć na święcie plonów gminy Tarnów w Zbylitowskiej Górze. Nie inaczej było w tym roku. Piękne podtrzymanie religijno-folkowych tradycji regionu Krakowiaków Wschodnich w naszej gminie jest szczególnie pieczołowicie kultywowane przez wszystkie sołectwa. Na uroczystościach dożynkowych reprezentowałem samorząd powiatu tarnowskiego, zabierając głos w imieniu tego szczebla samorządu i przekazałem serdeczności dla rolników za ich codzienny trud. Podtrzymałem też swoją świecką tradycję i kolejny uczestnik tego święta plonów odjechał do domu przed koncertem Gwiazdy Wieczoru swoim nowym rowerem. Tydzień wcześniej, 15 sierpnia, na pamiątkę zwycięstwa polskiego nad bolszewikami w 1920 roku obchodziliśmy Święto Wojska Polskiego w Woli Rzędzińskiej. Dzięki mojej operatywności i zamiłowaniu do polityki historycznej powiat tarnowski wsparł organizację tych obchodów i dzięki naszemu wkładowi w paradzie rekonstruktorów i żołnierzy uczestniczył 12-osobowy oddział jazdy imienia 5. Pułku Strzelców Konnych z Tarnowa. Oddział kultywujący tradycję kawaleryjską dwudziestolecia międzywojennego. Tegoroczna parada wojskowa w Woli Rzędzińskiej była okazała i pod patronatem Ministerstwa Obrony Narodowej, co widać wydatnie w naszym materiale. Nie zabrakło jakże ważnego dla bezpieczeństwa nas wszystkich ciężkiego sprzętu pancerno-rakietowego zaprezentowanego przez Wojsko Polskie. Kontynuując nasze spotkanie, tym razem konkret drogowy dotyczący mieszkańców Pogórza Ciężkowickiego, a konkretnie gminy Zakliczyn, bowiem tam rewitalizujemy ponad 5 km drogi powiatowej. Mowa tu o przebudowie i rewitalizacji wraz z budową chodników drogi powiatowej nr 1410K, począwszy od Zakliczyna, poprzez Wolę Struską, Stróże i na Filipowicach kończąc. 8 sierpnia w siedzibie starostwa podpisaliśmy z wykonawcą tych prac stosowną umowę. To prawie 5 km nowej nawierzchni i wydatna poprawa warunków korzystania z tej drogi dla pieszych i kierowców.
Zadanie wykonujemy ze środków rządu Zjednoczonej Prawicy, czyli drugiej edycji Polskiego Ładu. Wartość zadania to 3 970 000, a ostateczny termin wykonania tych prac to 16 listopada tego roku. W sierpniu trwały też konsultacje społeczne nad nowelizacją zapisów uchwały antysmogowej Sejmiku Województwa Małopolskiego. Jako zarząd powiatu Ingremio przedstawiliśmy w imieniu naszych wyborców propozycję, by te niekorzystne finansowo dla mieszkańców regionu zapisy dotyczące wymiany kotłów centralnego ogrzewania przesunąć w czasie o co najmniej 3 lata. Nasza wizyta w Kąśnej nie jest przypadkowa, bowiem w ostatnią niedzielę sierpnia uczestniczyłem tutaj w świetnym koncercie muzyki filmowej w ramach festiwalu Brawo Maestro. Zachęcam Państwa do korzystania z oferty kulturalnej tego centrum, gdyż z ramienia zarządu powiatu opiekuje się również tą jednostką kultury. Koncert, o którym mowa, to maraton muzyczny muzyki filmowej w ramach festiwalu Brawo Maestro. Piękne aranżacje z instrumentarium właściwym dla muzyki klasycznej przeniosły nas dźwiękowo w świat pięknych doznań estetycznych właściwych dla kinomanów, do grona których nieskromnie się zaliczę. A już za miesiąc, 1 października, następny frapujący koncert w Centrum Paderewskiego w Kąśnej. 1 października będziemy słuchać utworów niezapomnianego Franka Sinatry w koncercie The Best of Sinatra. Zachęcam Państwa do uczestnictwa. Na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Polecam wrześniowe podsumowanie miesiąca. Do zobaczenia.